Ten inteligentny zegarek łączy w sobie kluczowe technologie Samsunga i Huawei. Umożliwia pomiar poziomu glukozy we krwi z większą precyzją niż medyczne urządzenia pomiarowe, a także jest bezbolesny, bez konieczności nakłuwania palca. Może dokładnie mierzyć poziom glukozy we krwi, natlenienie krwi, puls oraz temperaturę ciała z dokładnością do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procent. Ta technologia jest już stosowana w medycynie klinicznej i zdobyła pięćdziesiąt osiem międzynarodowych patentów. Zegarek obsługuje ponad sto rodzajów aktywności sportowych i może być używany do wykonywania połączeń telefonicznych, wysyłania wiadomości, przeglądania internetu i oglądania wideo. Posiada wodoodporność I P siedem i może wytrzymać zanurzenie do dwustu metrów, co czyni go idealnym do pływania i nurkowania. Dodatkowo może być używany jako klucz do kontroli dostępu. Klienci, którzy złożą zamówienie dzisiaj, mogą skorzystać z pięćdziesięciu procent rabatu oraz siedmiodniowego darmowego okresu próbnego, z możliwością zwrotu, jeśli nie będą zadowoleni.